Vlogmas numer siedem.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Słuchajcie, dzisiejszego vlogmasa zaczynamy znajomym widokiem. Widokiem na jarmark świąteczny na La Défense. No i e, znowu zaczynamy tego vlogmasa z kawą. E, znowu ze Starbucksa. Dalej e, kawa w McDonaldzie nie jest dostępna, e, a przynajmniej nie ta, którą ja piję. Przyjechałam po prezent e, na święta dla Nadii. Mamy połowę grudnia, a ja się dopiero teraz ocknęłam, że żadnego prezentu dla niej nie mam. Przyjechałam tutaj, bo e, to centrum handlowe jest e, ogromne. To, które jest u nas, jest o wiele mniejsze i tam praktycznie żadnego wyboru nie ma. Tutaj widziałam, że i w Auchanie Nadii się podobały jakieś zabawki i we Fnacu także. No myślę, że żadnego problemu z wyborem nie będzie, że pójdzie mi sprawnie. W ogóle jest tutaj sporo ludzi, ale jest dopiero po dziewiątej. To są tak zwane godziny szczytu. Większość ludzi dopiero teraz zaczyna pracę, stąd też tutaj taki ruch na dole. No i też znajdujemy się chyba w jednej z największych dzielnic biznesowych w Europie, także no, ludzi tutaj sporo. Tak w ogóle to ten vlog, słuchajcie, powinien się zacząć całkowicie inaczej. Parę dni temu do mojego miasta zawitał książę Albert, książę Monako, jego siostra Karolina i w ogóle cała rodzina od strony ich matki, Grace Kelly. Bo słuchajcie, okazało się, że w moim mieście powstał fresk jakiegoś międzynarodowego artysty. Jego imię bądź pseudonim wyświetli wam się na dole. No w każdym razie jest to fresk upamiętniający dziadka księcia Alberta, Johna B. Kelly'ego, sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, kiedy w Paryżu odbywały się Igrzyska Olimpijskie. Dziadek księcia Alberta bodajże wygrał zawody we wioślarstwie, które odbywały się właśnie w moim mieście. Także stąd pomysł na ten fresk. No planowałam się tam wybrać, wszystko zaplanowałam tak, żeby mieć czas. No ale Nadia nam się rozchorowała, więc trzeba było zostać w domu. No ale widziałam filmy, widziałam Zdjęcia, było całkiem sporo ludzi. No mam nadzieję, że w najbliższym czasie będę, będę mogła się tam wybrać i przy okazji może nagrać Wam, jak ten fresk wygląda. No i tak w ogóle to pogodę mamy, powiem Wam, tragiczną. Co prawda nie leje, ale chyba od pięciu dni nie mieliśmy tutaj ani grama słońca, także no jak ktoś ma skłonność do stanów depresyjnych, no to podejrzewam, że w tym tygodniu jest mu ciężko. W ogóle sporo tutaj ludzi jak na dziesiątą rano, ale to świadczy tylko o jednym: święta tuż, tuż. Wróciłam przed chwilą do domu. Myślałam, że jeszcze coś Wam nagram po drodze, ale niestety się nie udało. Słuchajcie, w tym centrum handlowym była taka masa ludzi. W życiu jeszcze tyle ludzi nie widziałam tak wcześnie rano. No ale to znak, że święta tuż za pasem, więc wszyscy kupują prezenty pod choinkę. Do tego wracałam jak przysłowiowy wielbłąd, obłożona torbami, więc no nie miałam już gdzie tej kamery chwycić, żeby Wam coś pokazać bądź powiedzieć. W każdym razie misja prezent pod choinkę dla Nadi zakończona sukcesem. Jestem zadowolona, udało mi się kupić to, co chciałam. I słuchajcie, chyba pokażę Wam, co kupiłam. Na pierwszy ogień idzie takie oto duże opakowanie slime'u. Podejrzewam, że to jej się bardzo spodoba, bo Nadia slime uwielbia. Nadia lubi takie kreatywne zajęcia, gdzie może coś poprzelewać, coś pomieszać. Więc no myślę, że na parę dobrych godzin no to zajmie. Tutaj są chyba cztery duże slajmy i jakieś gadżety do tego. Także super. Druga rzecz to taki oto okropny dinozaur. Nadia sama go sobie wybrała parę tygodni temu, kiedy go zobaczyła, zrobiła o niego wielką aferę, więc ciekawa jestem, czy przypomni sobie, że bardzo go chciała. W ogóle włączył mi się przy wsiadaniu do autobusu, także było wejście dinozaura. W komplecie oprócz dinozaura i klatki mamy helikopter, mamy samochód, tutaj są chyba jakieś pociski, które należy tutaj włożyć i później je wystrzelić. Mamy też slime i jakieś jajko w środku. Cały zestaw ma podobno siedemnaście części, ale naprawdę filmy na YouTubie z tym dinozaurem w roli głównej, no robi to wrażenie, więc no myślę, że Nadii się spodoba. <laughs> Nadia się absolutnie takiego hałasu nie boi. I ostatnia rzecz, którą wybrałam ja, ale myślę, że Nadii też się spodoba i mam nadzieję, że ta rzecz się zmieści w kadrze.
Jest to taki oto ogromny pięciopiętrowy parking dla samochodów. Nadia jest dzieckiem, które bardzo samochody lubi. Ja w jej wieku byłam taka sama, więc absolutnie mnie to nie martwi. Wychodzę z założenia, że lepiej jej kupić coś, co jej się spodoba, aniżeli jakąś lalkę, która po prostu pójdzie w kąt. No w każdym razie ta rzecz mi się bardzo spodobała. Wiem, że w przedszkolu wiecznie o tego typu parking jest wojna, bo wszystkie dzieciaki chcą się tym bawić. Ten parking nie był jakoś specjalnie drogi. Kosztował w granicach trzydziestu do trzydziestu pięciu euro. Jest to marka Auchan, ale jest naprawdę bardzo masywny. My już parę zabawek marki Auchan mamy i no naprawdę nie różnią się jakością od tych zabawek wielkich marek. Podejrzewam, że taka zabawka jakiejś poważnej, znanej firmy kosztowałaby o wiele więcej. Będąc na La Défense, oczywiście musiałam skorzystać i wejść do Normala. Jest to taka sobie drogeria we Francji od niedawna. Dla mnie ten sklep jest taką trochę uboższą wersją Rossmanna, ale ostatnio daje radę, mają coraz większy asortyment, coraz fajniejszy. Poszłam tam w zasadzie tylko po baterie, bo się skończyły. Dziecko w domu i zbliżające się święta to czas, kiedy baterie w domu muszą być. I wzięłam dwie maseczki firmy Sense. Coraz więcej produktów tej firmy pojawia się w tutejszych sklepach, także fajnie. Nie patrzyłam na składy tych produktów, ale no naprawdę robią robotę i jak kiedyś wspominałam, część tych produktów jest produkowana w Polsce. Te maseczki są chyba z Wielkiej Brytanii, tak. W Polsce na pewno też tą firmę macie. W każdym razie te produkty nie są drogie, a robią robotę, także polecam. I słuchajcie, wyhaczyłam taką oto rzecz. Jest to mikrofon, mikrofon bezprzewodowy. Ja co prawda mikrofon mam, ten, który tutaj nagrywam. On jest na kablu, więc o ile w domu nagrywa się nim super, tak no w terenie byłby dosyć problematyczny. Ja w terenie nagrywam również kamerą, taką, którą obecnie posiada chyba większość youtuberów. Jest to kamera D J I dwójka Pocket. Do tej kamery dołączony był taki mikrofon. Ten mikrofon oczywiście on jest bardzo fajny, ale główny jego problem polega na tym, że ten klipson nie trzyma się zbyt dobrze i ten mikrofon się po prostu zsuwa. No i ja bym nie chciała go stracić gdzieś po drodze, także Tutaj zauważyłam, że ten klips jest o wiele mocniejszy, także mam zamiar go przetestować i ten mikrofon też powinien pasować do telefonu. Mnie się bardzo często zdarza już na końcu filmować telefonem, bo kamera, mimo że bardzo dobra, nagrywa w bardzo fajnej jakości, to mm, jej bateria wyczerpuje się niesamowicie szybko. Praktycznie po dwóch godzinach tej baterii już nie ma, więc jestem zmuszona nagrywać telefonem. W pierwszym vlogmasie końcówkę nagrywałam telefonem. Tamtego dnia akurat bardzo mocno wiało, więc ta jakość nagrania jest pod koniec filmu już naprawdę koszmarna. Więc no, w takich wypadkach mam nadzieję, że ten mikrofon mi pomoże. W każdym razie będziemy testować. Jeszcze wracając do tematu mojej kamery, ta kamera jest bardzo praktyczna, ona jest bardzo mała. Jeśli ktoś nie lubi się za bardzo afiszować z nagrywaniem, no to jest też bardzo dyskretna. Tutaj mam akurat założoną rączkę, która łączy się z mikrofonem, ale tak naprawdę, jeżeli się tą rączkę zdejmie, no to kamera prezentuje się tak. Mieści się w dłoni, więc no naprawdę mało kto może tą kamerę dojrzeć. Kamera nagrywa w naprawdę fajnej jakości. Ona ma też w sobie stabilizator, więc dlatego ten obraz nie trzęsie się, kiedy chodzę, w przeciwieństwie do nagrywania telefonem. Dlatego kiedy nagrywam telefonem, to unikam chodzenia, wtedy nagrywam obraz statycznie. No ale zdecydowaną wadą tej kamery jest bateria, bo ona wytrzymuje naprawdę krótko, dlatego też nie nagrywam w lepszej jakości, bo mogłabym nagrywać w cztery K, ale podejrzewam, że wtedy kamera padłaby po kilkudziesięciu minutach, no a tego bym nie chciała, bo jeżeli ja jadę na jakąś wycieczkę, coś Wam nagrać, no to zostaję w Paryżu czy gdzieś tam indziej parę dobrych godzin. No i jeszcze takim dodatkowym mankamentem tej kamery jest to, że te elementy są tutaj dosyć malutkie i większość z nich przypina się na magnes, więc no naprawdę bardzo łatwo je zgubić. Nie wiem, czy kojarzycie, że parę miesięcy temu zgubiłam obiektyw szerokokątny. Jego się przypinało tutaj, również był na magnes. Podejrzewam, że odpadł mi, kiedy wkładałam do kamerę do torebki, niestety. A teraz by się przydał na to nagrywanie w terenie. I z mikrofonem jest to samo, bo poza tutaj tym klipsem, który się słabo trzyma, to słuchajcie, tutaj do tego mikrofonu jest też taki puszek, który umożliwia dobrej jakości nagrywanie na wietrze. I on też tutaj jest na magnes, to się wkłada tylko tak, ale tak naprawdę wystarczy jakiś bardziej gwałtowny ruch i ten puszek odpada. Wiem, że wyszła nowa wersja tej kamery, Osmo Pocket trójka. Jeśli ktoś ma, to dajcie znać, czy W mikrofonie czy w kamerze ogólnie dokładanie tych dodatkowych części zostało jakoś inaczej rozwiązane, czy dalej są to magnesy, no bo powiem Wam, że dla mnie jest to taka prawdziwa wada. Te dodatkowe części one się słabo trzymają, no i, i idąc, nagrywając, poza tym, że trzeba się skupić na tym, co się pokazuje, to jeszcze trzeba uważać, żeby od tej kamery nic nie odpadło. I słuchajcie, chciałabym Wam pokazać taką oto rzecz, którą znalazłam przed Mikołajkami w naszym Lidlu. Jest to ciastko, wydaje mi się, że to jest albo ciastko korzenne, albo pierniczek. Ciastko z wizerunkiem świętego Mikołaja. I taka ciekawostka, we Francji Mikołajek się nie świętuje, z wyjątkiem dwóch regionów, Alzacji i Lotaryngii. Także no ja się <laughs> bardzo cieszę, że coś takiego udało mi się znaleźć, bo powiem Wam, że przez tyle lat absolutnie nic takiego jeszcze w tutejszych sklepach nie spotkałam. Swoją drogą mam nadzieję, że to ciastko będzie dobre, bo ja taka piernikowa nie jestem. No ale jak to zobaczyłam, no to spodobało mi się i stwierdziłam, że muszę koniecznie wziąć. Tym bardziej, że no tutaj naprawdę dosyć ciężko spotkać takie rzeczy z wizerunkami świętych w zwykłych supermarketach. No i skoro już przy Mikołaju jesteśmy, no to myślę, że warto wiedzieć, że święty Mikołaj to patron regionu Lotaryngia. I jeszcze parę słów na temat tej herbatki, którą pokazywałam Wam parę tygodni temu w jednym z vlogów. Jest to herbatka świąteczna, którą ym, zakupiłam specjalnie do picia w tym okresie świątecznym w grudniu podczas vlogmasów. I, i powiem Wam, jest całkiem dobra, bardzo fajnie czuć tutaj ten cynamon, ten imbir, naprawdę smak jest intensywny, ale jak dla mnie jest ta herbatka dosyć ciężka i raczej nie do picia częściej niż raz bądź dwa razy dziennie. No i na pewno jak dla mnie nie nadaje się ona do picia cały rok. Dajcie znać, jeśli ktoś z Was też już tej herbatki próbował. I w ogóle słyszałam, że w Polsce któraś firma wypuściła herbatę o smaku kompotu świątecznego. Dajcie znać, czy coś takiego znacie, czy próbowaliście i czy warto kupić, bo jeśli tak, to będę nękać rodziców, żeby mi taką herbatkę przywieźli. I teraz jeszcze parę słów na temat tegorocznego vlogmasa. Jak już zapewne zauważyliście, w grudniu po raz kolejny vlogi pojawiają się częściej. Nagrywam tak samo tak zwane vlogmasy. Zdecydowałam, że w tym roku te vlogmasy będą miały formę chodzoną. Głównie będę je nagrywała w Paryżu. Ja wiem, że vlogmasy to powinny być vlogi nagrywane codziennie i w tych vlogach powinno pokazywać się, jak przygotowuję się do świąt. No ale ja stwierdziłam w tym roku, że to jest bez sensu, bo tak naprawdę Powieliłabym w całości materiał z zeszłego roku. My w tym roku znowu święta spędzamy sami, także przygotowania do świąt absolutnie się nie zmienią. Gości będziemy mieli dopiero po świętach, na Sylwestra. Moje dni, poza tymi dniami, kiedy Nadia jest w domu, kiedy się nią zajmuję, i poza dniami, kiedy jadę do Paryża albo coś załatwić, albo coś Wam pokazać, no to wyglądają po prostu tak, że zaprowadzam Nadię do przedszkola, siadam do komputera. No i w zasadzie pracuję do szesnastej, aż do czasu, kiedy będę mogła Nadię z przedszkola odebrać. Także no za bardzo pokazywać czego nie ma, więc dlatego wybrałam taką oto chodzoną formę tych vlogmasów. No i ja też nie nagrywam tego codziennie, no bo czasu brakuje. Swoją drogą podziwiam ludzi, którzy nagrywają te vlogmasy codziennie, którzy codziennie montują, bo to naprawdę jest ogrom roboty. Do tego jeszcze trzeba te vlogmasy nagrywać tak, żeby po prostu one nie były nudne, no bo to wszystko musi zainteresować potencjalnego widza. W ogóle zauważyłam, że tych vlogmasów w tym roku jest o wiele mniej niż w zeszłych latach. Może ludzie zaczynają iść w jakość, a nie w ilość, nie wiem. Dajcie znać, czy je wy vlogmasy oglądacie. Ja Wam powiem, że głównie oglądam vlogmasy Polaków mieszkających za granicą. Lubię oglądać vlogmasy Dekretki. Oglądam vlogmasy dziewczyn mieszkających w Turcji. A z takich polskich youtuberów lubię sobie pooglądać vlogmasy Andziaks, która podobno jest królową polskich vlogmasów. Uważam, że Andziaks w swoich vlogmasach wprowadza naprawdę fajny, świąteczny klimat. No i naprawdę lubię sobie je w grudniu pooglądać, no bo w końcu poza zdobywaniem wiedzy, poza pracą człowiek też potrzebuje się odmurzyć i miło spędzić czas. Mówią, że vlogmas bez kalendarzy adwentowych to nie vlogmas, więc stwierdziłam, że pokażę Wam, jakie kalendarze wybraliśmy w tym roku. Nie będę ich otwierać, jesteśmy już na półmetku, więc te kalendarze już są częściowo pootwierane, no ale pokażę Wam, co mamy. Na pierwszy ogień kalendarz mojego męża, kalendarz z kinderkami. Tutaj są jakieś te podłużne czekoladki Kinder, są szokobonsy, są takie małe czekoladowe jajeczka i od czasu do czasu trafia się, trafia się Kinder Niespodzianka. Mój kalendarz natomiast jest bardziej wypasiony. Jest to kalendarz firmy Yves Rocher, francuskiej firmy, którą pewnie większość z Was kojarzy. Planowałam zakupić kalendarz z Nivei, ale po obejrzeniu filmu na YouTubie stwierdziłam, że bez sensu. Produkty nie były zbyt fajne, było wiele powtórek, więc stwierdziłam, że w tym roku stawiam na Yves Rocher. To nie jest kalendarz, który ma w sobie pełnowymiarowe produkty. Tutaj w zasadzie większość tych okienek to są jakieś próbki, jakieś miniaturki.
Pokażę Wam dzień dzisiejszy, dwunastkę, żebyście mogli zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Tutaj mamy akurat jakiś balsam do włosów i mniej więcej takiego rozmiaru te produkty są. Z tego co zauważyłam, póki co pełnowymiarowe są tylko produkty do pielęgnacji ust, typu jakieś balsamy, błyszczyki. I być może pełnowymiarowa będzie dwudziestka czwórka, bo pudełeczko jest dosyć spore, ale powiem Wam, że mnie to absolutnie nie przeszkadza, że tutaj są same miniaturki. Ja wiedziałam, na co się pisze, ale po prostu dawno z produktów Yves Rocher nie korzystałam. Kiedyś miałam fazę na Yves Rocher, a teraz jakoś przez ostatnich parę lat absolutnie ich produktów nie kupowałam. Także no, cieszę się, że będę mogła przetestować sobie wszystkiego po trochu. Kalendarz jest naprawdę fajnie wykonany. Te pudełeczka są naprawdę masywne. Tutaj ten obrazek też jest bardzo fajny. No i myślę, że za cenę czterdzieści euro naprawdę warto z czegoś takiego skorzystać. Podejrzewam, że gdybym była stałą klientką sklepu Yves Rocher, to ten kalendarz wyszedłby o wiele taniej, bo jeżeli się stałym klientem Yves Rocher, to tam naprawdę mm, można mieć super rabaty, jakieś promocje, naprawdę dostaje się wiele produktów za darmo. Nie wiem, czy w Polsce też, tylko we Francji, ale naprawdę jeżeli tutaj się te produkty lubi, no to warto być stałym klientem, bo naprawdę są niezłe korzyści. Jeszcze tak informacyjnie, bo pewnie kogoś z Was mogłoby zastanowić, dlaczego ja mam taki fajny, wypasiony kalendarz, a mój mąż ma tylko czekoladki. Ale słuchajcie, po tylu latach związku ja wiem, że innego kalendarza temu człowiekowi nie warto kupować, bo się zmarnuje. Wiecie, to nie jest typ człowieka, który cokolwiek kolekcjonuje. Kiedyś dostał kalendarz z kosmetykami, no to te kosmetyki gdzieś tutaj leżą po szafkach, do tej pory nieużyte. Lepiej zainwestować w czekoladki, bo czekoladki zje na pewno. A słuchajcie, kalendarz królowej tego domu, czyli Nadii, prezentuje się następująco. Jest to kalendarz, który wypełniłam sama. Tutaj te woreczki to jest kalendarz, który ja kupiłam w Lidlu za sześć czy siedem euro. Ja co prawda kupiłam sobie zestaw rzeczy, jakichś woreczków, sznureczków, naklejek, żeby bym mogła zrobić to sama, ale mm, Nadia ostatnio bardzo chorowała, więc no nie było czasu, więc poszłam na gotowe. Te woreczki sobie po prostu wypełniłam. W tych woreczkach w zasadzie nie ma nic wyszukanego, są to po prostu jakieś małe zabawki, jakieś takie małe upominki, żeby mogła fajnie odliczać czas do Wigilii, kiedy to dostanie te duże prezenty, które zakupiłam dzisiaj. No co my tutaj mamy? No jakieś małe gadżety ze sklepów typu Action. Tutaj mamy akurat zestaw kredek. Tutaj mamy jakąś małą lalkę, sól do kąpieli. Słuchajcie, już nawet nie pamiętam, co tutaj jest w środku. Tutaj któregoś dnia dostała taką Mini kule. Było też jakieś autko, pieczątki. Tutaj taki wężyk, którego ja też pamiętam ze swojego dzieciństwa. Takie jakieś różne figurki po prostu, żeby się czymś zajęła. A teraz zapraszam Was na parę ujęć, które udało mi się nagrać jeszcze na początku grudnia, ale nie miałam okazji ich Wam wcześniej pokazać. Będzie to film z inauguracji iluminacji świątecznych w naszym mieście. Tamtego dnia, tamtego wieczoru w zasadzie, mer naszego miasta uroczyście w otoczeniu dzieciaków nacisnął na guzik, po czym wszelkie możliwe dekoracje świąteczne w naszym mieście zostały zapalone, a na ulicach miasta odbył się bardzo fajny spektakl. My oczywiście, żeby ten spektakl obejrzeć, wybraliśmy się pod naszą bazylikę. Być może nie był to najlepszy wybór, bo tam było najwięcej ludzi. Bardziej rozsądnie było po prostu stanąć sobie na ulicy, no ale niestety jednak co nieco udało mi się tam nagrać, co nieco widać, więc no mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Takie spektakle są bardzo, bardzo, bardzo popularne przy inauguracji światełek w większości, wydaje mi się, francuskich miast czy miasteczek.
Przychodzę się z Wami już pożegnać. Mam nadzieję, że ten krótki vlogmas Wam się spodobał. No i mówię Wam oczywiście do zobaczenia w kolejnym vlogmasie z Paryża. A bientôt!